O, no cześć. Pewnie przyszliście się tutaj pośmiać, tak? <laughs> Współczuję osobom siedzącym w branży turystycznej albo gastronomicznej. Pijalnia wódki i piwa zaoferowała kupno voucherów na alkohol i inne swoje produkty, które będzie można wykorzystać wtedy, gdy to wszystko się skończy, licząc, że uda się pokryć chociaż część kosztów wynajmu lokalu czy wynagrodzeń dla pracowników. Mnóstwo restauracji i lokali jest na skraju bankructwa. Współczuję twojej wątrobie, bo teraz, kiedy mamy siedzieć w domu, pijesz średnio 7 razy częściej niż do tej pory. 7 razy częściej niż przed tą całą rozpierduchą. Aha, no i mamy jeszcze piękny system edukacji, który radzi sobie nie mniej beznadziejnie niż reszta gałęzi. Jeśli jeszcze się uczycie, to zapewne zdążyliście posmakować e-learningu z całym bukietem aromatów. Technologia, człowieniu, jeszcze jakieś 50 lat temu byłbyś pozbawiony szans na naukę na jakieś... Nie wiadomo, ile jeszcze to potrwa. A teraz możesz siedzieć w swoim zaciszu domowym pod kołderką i słuchać nauczycielki, która nie ogarnia oprogramowania. Transmisję tnie co jakieś 4 sekundy albo dokładnie w tych momentach, które są po prostu ważne. A, no tak, i jakość audio i wideo całej transmisji jest porównywalna do tej z Sony Ericssona K800i. Jakby zakłóceń było mało, u Agnieszki mikrofon buczy, jakby miała pralkę w swoim pokoju. Adrian aktualnie wali wiadro na wizji. A Maciek z tym dzbanem Pawłem zajmują się w tym momencie ciśnięciem sobie po starych ku uciesze klasy, włącznie z Piotrkiem, który właśnie w tym momencie expi w Metinie. Nigdy nie sądziliście, że jesteście w stanie wyciągnąć z lekcji mniej niż za starych, dobrych czasów, kiedy faktycznie, fizycznie musieliście chodzić do tej głupiej budy. No ale jak wszyscy wiemy, życie potrafi super zaskakiwać i okazuje się, że się da. Słyszeliście może o planach dotyczących przeprowadzenia matur w obliczu teraźniejszej kryzysowej sytuacji? To ma być tylko lekka zmiana formuły. Rozmawia się o tym, czy nie przeprowadzić ich przez internet. Wcześniej podczas pisania najchętniej oblepiliby cię kamerami, a każdy twój podejrzany ruch mógłby się skończyć wywleczeniem ciebie za szmaty z sali. To tylko lekki kontrast. Ale tak naprawdę jakie mamy inne opcje? <laughs> A słyszeliście o lekcjach prowadzonych na kanałach telewizji publicznej? O nauczycielkach matematyki, które tłumaczą zagadnienie liczb parzystych w taki sposób, że no to są takie liczby, które mają parę. Co?
Tak? Co to jest para? Dobrze mówicie. Para to coś, co są przynajmniej są dwie rzeczy, tak? Dwie osoby. Czy my z panią Asią jesteśmy parą?
Mhm, zgadza się.
Gdyby mnie uczono w ten sposób, do tej pory nie wiedziałbym, co to są liczby parzyste. A słyszeliście o nauczycielce, która myli obwód ze średnicą?
Gniazdo jest zbudowane z gałązek, z suchych traw, jest kolistego kształtu i osiąga nawet 2 metry średnicy. Ja teraz pokażę Wam na mojej taśmie, o co chodzi z tą średnicą gniazda. Spójrzcie, tutaj mam zaznaczoną długość 2 metrów. Czyli nasze gniazdo będzie miało taką średnicę. Zobaczcie, nawet ja.
Ło, albo o nauczycielce chemii, która... Zresztą wystarczy sobie włączyć którąkolwiek z kompilacji, które mają zresztą już setki tysięcy odsłon.
I teraz w wyniku połączenia tych dwóch pierwiastków, tych dwóch pierwiastków.
2 miliardy złotych z przysłowiowej już kieszeni podatnika. Właśnie tyle zostało przeznaczone na prowizoryczną realizację jednego z zadań zarówno telewizji publicznej, jak i państwa samego w sobie, czyli edukowania i szerzenia oświaty. Co mogło się nie udać? Liczne błędy merytoryczne, czerstwość przekazu, scenografia jak sprzed 40 lat. I właśnie to miałoby przekonać do siebie dzieciaki, które są przyzwyczajone do wybuchów, latania helikopterami i ostrej jazdy bez trzymanki w Fortnite. Tak, to powinien być główny temat do rozmów, czyli fatalne błędy systemowe, ale hej, żyjemy w społeczeństwie! I ludzie woleli się skupić na tym, co kochają najbardziej, czyli pluciu jadem, dawaniu upustu swojej frustracji, internetowym linczu i to zogniskowanym nawet nie do końca na tych osobach, co trzeba, ale <laughs> dużo łatwiej znaleźć sobie kozła ofiarnego. Mieć ucieleśnionego, jasno określonego winowajcę, który ma przecież twarz, tułów, ręce, nogi, którego można byłoby uderzyć w razie potrzeby. Na pewno o wiele łatwiej sobie jest to zwizualizować niż abstrakcyjny rząd czy cały system. Tak, można obiektywnie stwierdzić, że lekcje TVP są antynaukowe, wręcz ogłupiające. Nauczycielki nie są przygotowane merytorycznie, popełniają fundamentalne błędy w nauczaniu i to z zakresu wiedzy ze szkoły podstawowej. Temu się nie da zaprzeczyć. Ale czy na pewno to całe szambo powinno się wylewać na prowadzące, od których zła sława prawdopodobnie nie odczepi się już do może końca ich życia? Tak się składa, że Aneta Zabłocka, redaktorka serwisu That Hero, skontaktowała się z jedną z nauczycielek, która brała udział w całym przedsięwzięciu. Najsmutniejszy tekst, który padł w tej rozmowie, to: przepraszam moje dziecko, że wzięłam w tym udział. Nie miałyśmy wyboru, wbrew temu co się mówi, nie było żadnego castingu. Pan dyrektor wybrał nas, miałyśmy jeden dzień na przygotowanie materiałów. Chciałyśmy nagrywać te programy w szkole, ale realizatorzy uznali, że oświetlenie jest za słabe. Ostatecznie wszystko odbyło się w studiu telewizji regionalnej. Nie dostałyśmy żadnych materiałów dodatkowych. Mogłyśmy korzystać tylko z tego, co same przyniosłyśmy. Nie mogłyśmy wykorzystać filmików z YouTube'a ani zdjęć, bo do wszystkich pomocy naukowych trzeba było mieć prawa autorskie. Takie dostałyśmy wytyczne. Praca nauczyciela to nie jest 25-minutowy monolog. Taka lekcja nie może być ciekawa. Z każdego można się wyśmiewać, że lekcja nudna, ale nie miałyśmy możliwości i materiałów, by przygotować to lepiej.
Same wymyślałyśmy tematy i pisałyśmy scenariusze zajęć. Proszę zerknąć na VOD, jak te lekcje są nudne, ale żaden nauczyciel nie miał do dyspozycji materiałów. Nagrywałyśmy cały dzień, spędzałyśmy po 10-12 godzin na planie. Przygotowywałyśmy jedną lekcję po drugiej, czasem gdy coś się nie udało, dogrywano fragment. Generalnie jednak 75 minut materiału było od razu montowane i wysyłane do Warszawy. Nie mogłyśmy tego nawet obejrzeć, nie mówiąc o tym, by na świeżo i na spokojnie przeanalizować ewentualne pomyłki. To wszystko działo się błyskawicznie. Cały dzień spędzałyśmy w wielkim stresie. Do dyspozycji była tylko kawa i woda. Nikt nie zadbał o catering, nie było nawet drobnych przekąsek. Do tej pory nie było żadnej umowy. Wytyka się nam, że wzięłyśmy 2 miliardy złotych na szkołę z TVP, a my w chwili nagrywania programu nie wiedziałyśmy, czy cokolwiek za to dostaniemy i ile. Do tej pory tak naprawdę o żadnym rozliczeniu nie rozmawiałyśmy. Moje koleżanki i ja jesteśmy bardzo zmęczone tą sytuacją. Z niedospania, nerwów, stresu już nie potrafię myśleć pozytywnie. Gdy już wydaje się, że temat cichnie, nagle bum, kolejne wideo trafia w sieć, a ludzie się śmieją. Jesteśmy w fatalnej sytuacji psychicznej. Moje dzieci też. Pojawiają się u mnie myśli samobójcze. Posiadanie tych informacji może już lekko zmieniać obraz całej sytuacji, prawda? Nikt nie mówi, że w takim razie braki w kompetencjach nauczycielek, które widzieliśmy, są bez absolutnego znaczenia. Ale czy tylko i wyłącznie o nie chodzi? Ekipie producentów nie było ani jednej osoby, która mogłaby posłużyć jako pomoc merytoryczna. Błędów nie wychwycił ani reżyser, ani montażysta. Dodajmy do tego fakt, że owe nauczycielki nie były w ogóle przeszkolone do pracy z kamerą, ani występowania przed wielomilionowym narodem. Nie wiem, czy wszyscy z was zdają sobie z tego sprawę, jak dewastujący potrafi być stres. Dosłownie potraficie zapomnieć, jak się nazywacie, albo kiedy się urodziliście, albo który mamy rok. Jednak cała sytuacja jest najbardziej przerażająca w kontekście tego, co stało się z lekarzem z Kielc, profesorem Wojciechem Rokitą. Ten wrócił z urlopu i okazało się, że jest zarażony wirusem. Nie miał kontaktu z pacjentami ani z personelem szpitala. Na forach lokalnej gazety pojawił się jednak anonimowy wyżyk komentarzy, rzekomo pan Wojciech chodził po szpitalu i celowo zarażał innych. Doszło do internetowego linczu. Profesor Rokita nie udźwignął tego psychicznie i odebrał sobie życie. Sytuacja miała miejsce jakieś 2 tygodnie temu. Czy my mamy pamięć złotej rybki, czy my nie potrafimy wyciągać wniosków?
Wystarczy wejść na stronę tak zwaną mechowską, żeby przeczytać mnogość kurew, chuj, eli, pedałów, s***ów, jebanych LGBT. Wojciech Rokita w rozmowie jednej z kilku wczorajszej ze mną użył słowa błagam.
Prosił mnie o pomoc. Powiedział, że ludzie, którzy piszą na jego temat, zniszczą go, że zrobił wszystko, co w jego mocy, aby z terenu nieobjętego kwarantanną i takiego, który jeszcze nie przedstawił żadnego przypadku zakażenia koronawirusem, ochronić swoich pacjentów, swoich znajomych, przyjaciół, swoją rodzinę.
Mam takie wrażenie, że obecna kryzysowa sytuacja wzmacnia do granic możliwości te problemy, które wcześniej już i tak mieliśmy. Wyciąga z nas ten cały brud, który i tak w nas siedział. Rozumiem, że wszyscy jesteśmy zestresowani i nie wiemy, co będzie dalej, ale to nadal nie usprawiedliwia tej fali nienawiści i tego jadu, z którym się stykamy od ostatnich tygodni. W materiale o doomerach wspominałem o epoce postprawdy. Dostałem kilka odpowiedzi, że jakiej postprawdy? Jest albo prawda, albo kłamstwo i tyle. W dzisiejszej dobie, w dobie fake newsów i szumu informacyjnego, okazuje się, że obiektywna prawda może już być bez znaczenia, bo nawet fałszywa informacja, nieprawda, może mieć realne konsekwencje, tak samo prawdziwe, jak te w przypadku prawdy. Czy pan Wojciech celowo zarażał pacjentów, wiedząc, że jest chory? Nie ma na to dowodów. Ale to już bez znaczenia, bo w oczach rozemocjonowanego tłumu był winny, a więc ludzie zachowywali się tak, jakby był winny, odbierając mu status i godność. Nie tylko w odniesieniu do zawodu, który wykonywał, ale godność właściwą dla po prostu człowieka. Dzięki.